Witam serdecznie z Prastarego Grodu miasta Sieradza. Jest mi bardzo miło gościć u Państwa. Dziękuję serdecznie za zaproszenie na seminarium. Moi szanowni przedmówcy mówili dużo o wsparciu przedsiębiorców, ale również i lokalnej polityki wsparcia dla podmiotów gospodarczych i skupiali się na tej pomocy, która płynie z jednostek centralnych, ale również i sąsiad nasz, kolega ze Zduńskiej Woli, kolega prezydent Konrad <clears throat> mówił o tym, jak jest wspierany lokalny biznes. Mnie przypadło podzielić się z Państwem doświadczeniami miasta Sieradza na temat wsparcia podmiotów gospodarczych w szerokim tego słowa znaczeniu. Miasto Sieradz już kilka ładnych lat temu podjęło decyzję o tym, aby stworzyć regionalną pomoc inwestycyjną, tak, takie działanie, które będzie wspomagało przedsiębiorców na terenie naszego miasta. I nieważne, czy to jest mikro, mały, średni przedsiębiorca, czy duże, czy duże przedsiębiorstwo, które inwestuje na przykład setki milionów złotych, o czym będę chciał Wam za chwilę powiedzieć. Regionalna pomoc inwestycyjna powinna być rozpatrywana w wielu aspektach. I po pierwsze chciałbym zacząć od tego, że każdy z nas, samorządowców, ale również i każde miasto powinno znaleźć sobie własny sposób i model wsparcia i pomocy regionalnej. To, co jest dobre dla Sieradza, niekoniecznie musi być dobre pod Szczecinem czy na Podkarpaciu. Niezaprzeczalnym faktem jest to, o czym również wspominali koledzy wcześniej, że infrastruktura i dostęp do źródeł komunikacji jest głównym motorem napędowym przedsiębiorczości w danym regionie. Kilka lat temu, jak obejmowałem stanowisko prezydenta, wiedziałem, że to jest taka pięta achillesowa wtedy Sieradza i przede wszystkim musieliśmy zacząć od zmiany podejścia do przedsiębiorcy, a później stworzyć warunki do tego, aby zachęcić przedsiębiorców do inwestowania w naszym mieście. Miasto Sieradz korzystało z instrumentów wsparcia na szczeblu krajowym i to była pomoc dedykowana przez specjalne strefy ekonomiczne. Sieradz miał to szczęście, że jest częścią naprawdę najlepiej działającym nie tylko w kraju, ale, ale również i w Europie i na świecie organizmu, częścią organizmu pod nazwą Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna. I tam z instrumentów krajowych można było uzyskać wcale niemałe wsparcie, bo ono dla poszczególnych regionów w zależności od zamożności wynosiło od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu procent poniesionych nakładów inwestycyjnych jako koszty kwalifikowane. To bardzo duża pomoc i wsparcie dla przedsiębiorców, ale my poszukiwaliśmy rozwiązania, klucza do tego, aby to, co dzieje się na szczeblu krajowym, można było, można było zmodernizować i stworzyć taki model, aby dodatkowo zachęcić przedsiębiorców do tego, aby zechcieli swoje życie czy losy związać z miastem Sieradzem. I tutaj przyszła nam z pomocą pomoc regionalna. W dwa tysiące piętnastym roku wystąpiłem do radnych z prośbą o to, aby zechcieli przyjąć dokument w postaci uchwały Rady Miejskiej, uchwały zwalniającej z podatku od nieruchomości inwestorów, którzy zechcą w naszym mieście dokonać inwestycji. I to spotkało się z uznaniem, jednogłośnie taką, taką uchwałę radni podjęli. Z czym to się wiązało? No, oczywiście z mniejszymi wpływami do budżetu miasta, ale nadrzędnym celem w tym momencie, wtedy, w dwa tysiące piętnastym roku było to, aby pozyskać do wolnych stref ekonomicznych gruntów, które posiadamy, inwestorów, którzy zechcieliby związać z naszym miastem życie, swoje życie. To miało również aspekt społeczny, dlatego że w dwa tysiące piętnastym czternastym roku bezrobocie w mieście Sieradzu oscylowało w granicach jedenastu procent. Przeszło dwa tysiące ludzi, mieszkańców Sieradza pozostawało bez pracy. To był priorytet, który determinował nasze działania i zachowania na lata przyszłe. No i udało nam się, sieradzka, sieradzka pomoc regionalna spowodowała, że inwestorzy zaczęli się dopytywać i zaczęli się pojawiać. Tutaj niezaprzeczalnym faktem jest również to, że Sieradz znalazł się przy drodze ekspresowej S osiem i staliśmy się bardzo interesującym regionem dla potencjalnych inwestorów. Centrum Polski wszędzie blisko, przypomnę, Wrocław to jest półtorej godziny jazdy, do Łodzi niecała godzina, a Warszawa to jest dwie godziny. Dziś, korzystając z autostrady A jeden, możemy w Gdańsku znaleźć się w ciągu czterech, maksymalnie pięciu godzin. To bardzo dobra lokalizacja dla naszego miasta. Na czym polegała pomoc regionalna?
Wespół z radnymi ustaliliśmy, że w zależności od tego, jak dużo, jak dużo przedsiębiorcy zainwestują i jakie zobowiązania podejmą na lata przyszłe, zwolnienie od podatku od nieruchomości dla mniejszych i większych inwestycji będzie wynosiło od jednego roku do pięciu lat. I tutaj postawiliśmy dwa kryteria. Pierwsze kryterium to jest kryterium wartości inwestycji, a drugie kryterium to jest ilość osób, która powinna być zatrudniona przez okres trwałości projektu. I zaczęliśmy od wartości inwestycji dziesięć milionów i minimalnej ilości osób zatrudnionych to jest dwadzieścia osób. I to jest zwolnienie, które determinuje do tego, aby na rok czasu można było takiego przedsiębiorcę zwolnić z podatku od nieruchomości, a inwestycje już bardzo duże, powyżej pięćdziesięciu milionów i zatrudnionych powyżej stu osób dają przywilej do tego, aby zwolnić przedsiębiorcę z podatku od nieruchomości na okres pięciu lat. To skutkowało tym, że w latach dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące dwudziestego udało nam się zrealizować kilka naprawdę bardzo dużych inwestycji. Te inwestycje opiewają na kwotę kilkuset milionów złotych. Tu pojawiły się firmy z kapitałem polskim i muszę z dumą powiedzieć o ceramice Tubądzin, która w ciągu dziewięciu miesięcy postawiła na terenie Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej na gruntach nabytych od miasta Sieradza przedsiębiorstwo za sto kilkadziesiąt milionów złotych. To jest przetwórstwo owocowo-warzywne, kapitał angielski. To jest firma z branży elektronicznej, Scanfil, firma z kapitałem fińskim. I ostatnie duże inwestycje to niemiecki kapitał i firma Schnee, ale również i informacja z bieżącego roku w strefie ekonomicznej również Sieradzanin, który błąkał się, borykał się z, czy, czy prowadził swoje biznesy w różnych miejscach w kraju, wrócił z powrotem do naszego miasta i tutaj postawił centrum logistyczne związane z przemysłem farmaceutycznym. I łączne zwolnienia z podatku od nieruchomości do ten, na ten okres, o którym mówiłem, lata dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące dwudziesty, dla przedsiębiorców to jest prawie pięć milionów złotych, co będziecie Państwo widzieli na prezentowanych slajdach. To jest wymierna pomoc i korzyść dla, dla tych przedsiębiorców. A dla nas, jakie to odnosi skutki? No, najważniejsze jest to, że Sieradz przed koronawirusem tak naprawdę nie ma bezrobocia. Bezrobocie na poziomie tysiąca osób, czy nawet ostatnie dane z marca dwa tysiące dwudziestego roku pokazywały, że jest to poniżej nawet tysiąca osób. To jest takie bezrobocie higieniczne, bezrobocie, które, które nie powoduje wielkich komplikacji dla mieszkańców naszego miasta.
Cieszę się bardzo, że decyzje, które były podejmowane dużo wcześniej, bo kilka lat temu, dziś przynoszą efekty i w Sieradzu, pomimo tego, że sprzedaliśmy z naszych zasobów komunalnych kilkadziesiąt hektarów ziemi, posiadamy również nie mniej, nie mniej gruntów pod inwestycje, dlatego że staraliśmy się w dalszym ciągu uzupełniać ten komunalny zasób nieruchomości pod inwestycje, czyli każdy hektar sprzedanej ziemi skutkował zakupem nowych terenów inwestycyjnych. Każdy z nas, samorządowców, takie jest moje zdanie, musi znaleźć swoje miejsce, to co powiedziałem na samym początku mojego wystąpienia, musi znaleźć sobie miejsce w rzeczywistości gospodarczej. Myślę, że postawienie na przedsiębiorców dla każdego z nas jest bardzo dobrym rozwiązaniem. To tylko dzięki przedsiębiorczości możemy realizować nasze marzenia, możemy realizować marzenia naszych mieszkańców. To tylko dzięki przedsiębiorczości, kreatywności naszych mieszkańców i zasobności portfela potencjalnych inwestorów możemy przeznaczać środki na działania miękkie, na, na sport, rekreację, na służbę zdrowia, na, na opiekę społeczną czy na, na szkolnictwo. Ale prosiłbym, abyśmy wszyscy pamiętali o tym, że obsługa przedsiębiorców, nie tylko dawanie przedsiębiorcy instrumentów twardych w postaci ulg, zwolnień podatkowych i, i gruntów w przyzwoitej cenie, również obsługa inwestorów jest bardzo ważna. W ramach miejskiej polityki inwestycyjnej mamy dedykowane stanowisko do obsługi inwestora i inwestor, który trafia do nas ze swoim pomysłem, jest dopieszczony od początku do końca, od chwili pomysłu, który ma, do chwili zakończenia realizacji swojego projektu jest przez nas prowadzony, jest wspomagany. A wspomniałem o Ceramice Tubądzin, dziewięć miesięcy realizacji inwestycji, ale pozostałe inwestycje również zostały dokonane za kilkadziesiąt czy nawet kilkaset milionów złotych i to był okres bardzo krótki. Ta współpraca, ta zrozumienie, to zrozumienie, to wyjście naprzeciw oczekiwaniom przedsiębiorców jest bardzo ważne. Dlatego zachęcam do, gorąco do tego, aby rozmawiać, aby wsłuchiwać się w głos przedsiębiorców, realizować ich marzenia, a przez to nasze samorządy będą bogatsze, bogatsze i będą mogły realizować zadania, które na nas ciążą. Mam nadzieję, że będziecie Państwo zachęceni przez moje wystąpienie do tego, aby korzystać z pomocy regionalnej jako jednego z instrumentów kreowania polityki gospodarczej w naszych miastach.